Znajdujemy się w Muzeum Śląskim w Katowicach i mamy przyjemność oglądać wystawę czasową Etnoalternatywa. Nowe spojrzenie na modę ludową.
Na samą ekspozycję wybraliśmy z oryginalnych obiektów ponad dwieście różnych części śląskich strojów ludowych z rozmaitych ziem Górnego Śląska, z części cieszyńskiej, z, z, spośród górali śląskich, z ziemi opolskiej, raciborskiej, pszczyńskiej i z tej przemysłowej części Górnego Śląska. Wszystkie prezentowane części stroju pochodzą z naszej kolekcji, a obok nich po, są także fotografie archiwalne.
Głównym założeniem wystawy było pokazanie, że strój ludowy, strój śląski jest nie tylko piękny, nie tylko oryginalny, ale że też ma on ogromny potencjał i że może być inspiracją dla artystów, projektantów mody.
Wybór padł na Beatę Bojdę, bo zachwyciłyśmy się jej projektami, z których przebija taka energia, żywotność, barwność, pozytywne przesłanie i poprosiłyśmy, żeby poszukała w naszej muzealnej kolekcji śląskich strojów ludowych inspiracji i stworzyła projekty, które mogą być alternatywą dla ginącego śląskiego stroju ludowego, ale też poprzez połączenie tych współczesnych kreacji z oryginalnymi elementami mogą też stanowić alternatywę dla niejednej śląskiej szafy.
Tworząc kolekcję Etnoalternatywa, nie chciałam, żeby to była taka interpretacja stroju śląskiego, tylko żeby pokazać rzeczy dla mnie istotne, które mnie czymś zachwyciły. Na przykład sposoby modelowania sylwetki zakładane w pasie po to, żeby te biodra były bardziej rozbudowane. Zachwyciły mnie też rękawy, jak ich konstrukcja, ona się składa z dwóch elementów, jest marszczona, też buduje, dodaje takiej wzniosłości, takiej, nie wiem, takiego bogactwa, no ale przede wszystkim zachwycona jestem motywami kwiatowymi, które w stroju ludowym, tradycyjnym, śląskim, no są wszędzie.
Strój śląski jest taką całą skarbnicą przeróżnych znaczeń, jest właściwie takim swoistym komunikatem, ponieważ informuje o stanie cywilnym, informuje o pochodzeniu, o roli w obrzędzie, a także właśnie do przynależności regionalnej. Strój śląski jest też taką informacją o statusie społecznym i prestiżu osoby noszącej strój.
Przez cały czas trwania wystawy było szereg ciekawych wydarzeń, były ciekawe warsztaty, były panele, wykłady, spotkania i wszystkie one zawsze brały na warsztat to, w jaki sposób można łączyć stare z nowym.
Ja jestem wychowana w latach siedemdziesiątych, bo urodziłam się w latach sześćdziesiątych, gdzie tak naprawdę, żeby kupić sobie nowy płaszcz, trzeba było oszczędzać cały rok. Ja byłam najstarszą córką i to ja dostawałam nowe rzeczy, a moje córk-, moje siostry nosiły ubrania po mnie i od dziecka ubrania się przerabiało, korzystało się z elementów, gdzie, które się gdzieś tam znalazło i bardzo chciałam wrócić do tego w tej kolekcji i podkreślić to, że wraca do mody folk, ale też wraca do mody taki sposób na wykorzystywanie tego, co już jest. I to też jest sposób na to, żeby ocalić rękodzieło, żeby ono weszło w taką codzienną stylizację. Chciałyśmy z kuratorkami, żeby ta wystawa pokazywała stare rzeczy, ludowe, współczesne, inspirowane, ale też połączone to wszystko z rzeczami, które można zrobić, zaglądając do szaf babcinych na przykład.
Na wystawie prezentowane są również piękne zdjęcia. Jak one powstawały?
Bardzo mi zależało, żeby pokazać te współczesne, powstałe kostiumy w trakcie realizacji tej wystawy, ale żeby to połączyć z autentycznymi elementami znajdującymi się w muzealnych magazynach. Też zależało mi, żebym pracowała z ludźmi, których lubię, na których mogę polegać, więc zaprosiłam do współpracy moją córkę, mojego brata, moje przyjaciółki, Natalia Bylok-Domalewska, która w ogóle zawodowo zajmuje się um, fotografią fashion, pracuje w Holandii w bardzo dużej marce modowej, sprawiła, że te zdjęcia są ponadczasowe, że są współczesne, że są takie, jak spotykamy w Vogue'u czy w magazynach modowych, czyli coś zupełnie innego niż do tej pory mieliśmy, prezentując strój ludowy.
Serdecznie zapraszamy wszystkich na finisaż wystawy dwudziestego piątego stycznia o godzinie osiemnastej. Będzie koncert zespołu góralskiego Popieronie, takiego zespołu, który łączy taką surowość góralskiej tradycji z nowoczesną wrażliwością. I to będzie już ostatni moment trwania ekspozycji.